Witam wszystkich z tej strony Bednar. Dotarła do mnie przesyłka od Romana z Martian, którego pozdrawiam serdecznie. Jak na wcześniejszym filmiku wspomniałem, że mam w planach go odwiedzić. Postanowiliśmy z żoną podjechać na kawę, poznać osobiście, porozmawiać, jak i z panem Romanem, jak i również z jego małżonką. Także pozdrawiamy ich serdecznie, naprawdę bardzo mili, sympatyczni ludzie. Nawet dostaliśmy zaproszenie od nich na grilla, bo naprawdę mieszka w bardzo pięknym miejscu, spokojnym, blisko jeziora. Ale wracając do tematu, jak widzicie w tytule, przysłał mi piranię pasiastą. Także rozpakujemy sobie, zobaczymy, w jakiej kondycji są rybki. Aklimatyzację planuję robić około sześciu do ośmiu godzin. Ten gatunek ryby akurat nie jest zbyt delikatny, jest to naprawdę dość twarda ryba. Ale jak wiemy, aklimatyzację musimy zawsze zrobić, jeśli nam zależy oczywiście na zdrowiu i bezpieczeństwie naszej ryby. Jak widzicie, woreczków mamy dziesięć. Biorę sobie akwarium pięćdziesiąt litrów. W tym akwarium będziemy robić aklimatyzację, więc w zupełności taki litraż nam wystarczy. A w międzyczasie opowiem Wam troszeczkę o tych myleusach, czyli piranii pasiastej. Odmian piranii istnieje kilka, brazylijska, kolumbijska, jak i również z Peru, ale niektóre odmiany mają bardzo wąski pas po obydwu stronach ciała. Nasz osobnik pochodzi z Peru i posiada bardzo szeroki pas, więc moim zdaniem jest najładniejsza odmiana z rodziny piraniowatych. Piranie pasiaste są wszystkożerne. Możemy podawać jak i mrożonki, pokarmy suche, granulat, nawet owoce typu czereśnie, gruszkę, mango, brzoskwinie, jakieś wiosenne warzywa, cukinia, ogórek, groszek, nawet parzoną pokrzywę. Pirania pasiasta jest w dużej mierze rybą roślinożerną, także już wiemy, że w zbiorniku nie może być żadnych roślin, bo zostaną po prostu całkowicie wszystkie zjedzone, więc zbiornik możemy mieć wyposażony w piasek, jakieś otoczaki i korzenie.
Światło przy tych osobnikach musi być delikatne. Jest to bardzo spokojna ryba, ale jak i również płochliwa, a mocne światło w zbiorniku bardzo ten gatunek stresuje. Wiadomo, że ta ryba bardzo dobrze czuje się w stadzie, czyli kilka osobników, osiem dziesięć minimum. Pewnie się zastanawiacie, czy takie ryby możemy trzymać z innymi. Jak najbardziej możemy tutaj trzymać z pielęgnicami, zbrojnikami. Także ta pirania nie jest zbytnio agresywna. Niektóre osobniki u mnie zostaną, a resztę po prostu sprzedam. Te osobniki rosną do czterdziestu dwóch centymetrów, więc można sobie wyobrazić, jaki bym potrzebował zbiornik, żeby te wszystkie osobniki dla siebie pozostawić. Również bardzo dobrym przysmakiem są dla nich dżdżownice, których mamy pod dostatkiem. Wykarmienie takich, takiego gatunku naprawdę jest lajtowe. Każdy sobie powinien z tym poradzić. Warunki w akwarium to P H od pięć i pół do sześć i dziewięć, więc spokojnie w zbiorniku możemy sobie utrzymać sześć i pół P H. Temperatura między dwadzieścia dwa a dwadzieścia sześć, więc tutaj całkowicie można sobie odpuścić montaż grzałki w akwarium. Te maluszki nie mają tutaj zbyt ładnej barwy, ale dorosłe osobniki mają kolor srebrzysty, posiadają szeroki pas po obydwu stronach ciała, dodatkowo posiadają kolor pomarańczowy, ale tutaj w zależności od populacji może być ciemniejszy lub jaśniejszy. Także moim zdaniem bardzo atrakcyjny gatunek. Jedyny minus, że musimy odpuścić sobie całkowicie rośliny w takim zbiorniku. Jak odróżnić, jak odróżnić samca od samicy? Jest to naprawdę bardzo proste. Samiec ma wcięcie na płetwie ogonowej i szpiczastą płetwę grzbietową. Ta odmiana piranii nie jest agresywna w stosunku do człowieka, ale jak i również przy pielęgnacji zbiornika musimy uważać, bo taka pirania, że jest roślinożerna, ale posiada bardzo silne uzębienie, może w jakimś stopniu nas zaatakować.
Co najważniejsze, trzeba pamiętać, żeby w akwarium nie występowały bardzo zaostrzone elementy typu aranżacji i tak dalej, bo te ryby są dość płochliwe i mogą przez to się pokaleczyć. Na pewno musimy unikać wpuszczania mniejszych osobników do zbiornika, bo mogą zostać zjedzone, ale z większymi osobnikami jak najbardziej. Filtr w zbiorniku powinien być dość wydajny, kubełkowy czy sump, bo ryby lubią bardzo dobrą jakość wody. Rybki przechodzą aklimatyzację, a później przerzucimy sobie je do tego zbiorniczka i już pływają w swoim tymczasowym zbiorniku. Zbiorniczek jest ciemniejszy, więc już możemy zauważyć jakieś tam delikatne pasy na ciele. Także niektóre osobniki u mnie pozostaną, a resztę pewnie za jakiś czas wystawię na O L X-ie. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego zamówiłem tyle osobników, jak i tyle nie potrzebuję, ze względu, że przyjechały do mnie osobniki, które zostały sprowadzone z Peru. I jak troszeczkę rybki się uspokoją, podamy im tutaj z firmy Tropical. Są to również pokarmy roślinne, więc na pewno powinno, powinny im smakować. I przy okazji dowiem się, które pokarmy bardziej im podchodzą, a które gorzej. Także jak widzicie, jakoś powoli się u mnie kręci. W hodowli śmiga wszystko ok. Parę dorosłych ryb zostało sprzedanych, jak i również tarlaków. Również już nie ma w mojej hodowli dyskowców, red melonów. Także przywitały inne akwarium i mają się dobrze. Także, żeby nie przedłużać tego odcinka, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jeśli jesteś nowym widzem, zapraszam Cię do obejrzenia moich poprzednich materiałów. Przypominam, gdy osiągniemy cztery tysiące subów, na kanale pojawi się konkurs. Co będzie w konkursie, również się dowiecie w odpowiednim czasie. Więc pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, do następnego odcinka.
Na razie, cześć.